Ja bym chciał zapytać w sprawie święta Orszaku, Święta Trzech Króli i jak ksiądz biskup rozumie uroczystość Objawienia Pańskiego?
To jest w ogóle uroczystość bardzo mi bliska, do której też dochodziłem do jej poznania z czasem. Bardzo tutaj pomogło to, że pochodzę ze zgromadzenia Palotynów, a założyciel tego zgromadzenia 200 lat temu, Wincenty Pallotti, no, kochał tę uroczystość najbardziej na świecie, ponieważ on zauważył, że ona wyraża powszechność Kościoła. Czyli że Chrystus już nie jest witany i pozdrawiany i przyjmowany tylko przez tych, co są najbliżej, przez prostych pasterzy z Betlejem, ale mają do Niego dostęp wszyscy ludzie z najdalszych zakątków świata. Każdy człowiek może przyjść do Chrystusa. Ja nawet dlatego, że tak to mocno Pallotti wkładał do głowy i jakoś tak w tym duchu się kształtowałem, to umieściłem w swoim herbie biskupim symbol gwiazdy betlejemskiej, właśnie po to, żeby jakoś powiedzieć, że to jest sprawa, która jest dla mnie istotna też w moim pragnieniu bycia biskupem, czyli ta powszechność. A więc nie budujemy fos, nie budujemy jakichś barier, tylko raczej szukamy dróg, które pomogą każdemu człowiekowi spotkać się z Chrystusem i które każdego doprowadzą do Chrystusa. Więc uroczystość, którą bardzo, bardzo lubię, też jej liczne nazwy, bo mówimy Święto Trzech Króli, ale przecież także Epifania, Święto Objawienia Pańskiego, to też pokazuje, jak to jest głębokie przesłanie.
Mhm. A ma ksiądz biskup jakieś też wspomnienia z dzieciństwa? Właśnie jeszcze raz zapytam.
Ze Świętem Trzech Króli to akurat z dzieciństwa to słabe, ponieważ to nie był dzień wolny, to był zwykły dzień, w którym oczywiście szliśmy do kościoła, ale to się szło wieczorem po szkole, czy w przypadku dorosłych po pracy, więc najbardziej to pewnie takie byłyby skojarzenia z tymi trzema literkami napisanymi na drzwiach domów przy okazji wizyty księdza, których też do końca przecież nie rozumieliśmy. Natomiast cieszę się, że to święto, jego znaczenie tak urosło właśnie poprzez to, że stało się dniem wolnym od pracy, ale także, że ten dzień został czymś konkretnym wypełniony. Właśnie Orszak Trzech Króli jest takim wspaniałym sposobem wypełnienia tego święta konkretną treścią. I bardzo się też cieszę, że ta inicjatywa właściwie narodziła się w ludziach świeckich. To nie wymyślił tego episkopat polski, że teraz będziemy robić Święto Trzech Króli, tylko impuls przyszedł od świeckich. Oni mieli taką potrzebę, więc super.
I a propos tych właśnie tych trzech literek, to czy tak się pozwolę sobie zapytać, bo słyszałem też, że tam jest, nie wiem czy to, bo niektórzy ministranci piszą, że Kacper, Melchior, Baltazar, ale czy to nie jest Chrystus mieszkanie błogosławi?
No oczywiście, tak. To Kacper Melchior Baltazar jest trochę <laughs> takim próbą wytłumaczenia tego w transkrypcji polskiej, czyli kiedy piszemy literkę K, normalnie, oryginalnie powinna być C. Niektórzy tłumaczą to, że ksiądz ma biedę, <laughs> ale oczywiście to są żarty. Nie, właściwe tłumaczenie jest takie, czyli że niech Pan błogosławi to, niech Chrystus błogosławi tę majętność, to mieszkanie.
Dziękuję.
Wspomniał już ksiądz biskup o Orszaku Trzech Króli i my bardzo chcielibyśmy się dowiedzieć, co ksiądz biskup sądzi o tej inicjatywie.
Pełna akceptacja i pełen podziw. I to, co wspomniałem, po pierwsze, że no jest coś, z czym to święto się bardzo kojarzy w takim sposobie jego przeżywania. Po drugie, w Orszaku Trzech Króli jest właśnie ten element powszechności, nie? Bo każdy na ten orszak może przyjść i też tak jest, że każdy przychodzi z różnych motywów. Niektórzy przychodzą z motywów ściśle religijnych, niektórzy przychodzą po to, żeby przeżyć jakąś fajną przygodę, niektórzy po to, żeby się przebrać. Różne motywacje i to jest dobre. Dobre jest to, że to się stało święto takie bardzo rodzinne. Wiadomo, że no dzieci jakoś ciągną w tę stronę, więc rodzice im towarzyszą. I też, że no jest takie bardzo pomysłowe. Teraz co miasto to jakoś to wymyśla po swojemu. No, wiadomo, że są elementy stałe, jak msza święta w kościele, ale potem przemarsz, a potem coś jeszcze, tu jakieś ognisko, tu jakieś zabawy, tu jakiś koncert. No, cieszę się, że to jest, oby trwało, oby się rozwijało. Też dzięki Wam za to, że się w to angażujecie.
A zamierza ksiądz biskup pójść razem z nami w orszaku?
A ja nawet mam w tym roku taką sytuację, że jestem, wiadomo, biskupem w Katowicach, ale też administruję diecezją sosnowiecką, więc mam orszaków <laughs> co niemiara. Więc tak, oczywiście będę, jakoś tak jeszcze tego nie obmyśliłem dokładnie, jak to zrobić, żeby być na obu tych orszakach. Nie mam daru bilokacji, czyli bycia równocześnie w dwóch miejscach, ale między dwoma miastami nie jest daleko, więc postaram się jakoś tak to załatwić, żeby być i tu, i tu.